Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem czy też dwa tysiące siedemdziesiąt siedem jest lepszym tytułem niż Wiedźmin trzy. Przynajmniej jeżeli chodzi o szybkość sprzedaży. Właśnie ta gra przekroczyła trzydzieści pięć milionów egzemplarzy sprzedanych i uzyskała to szybciej niż Wiesiek Trójka, przynajmniej według raportu, który właśnie C D Projekt Red udostępnił. I sytuacja jest o tyle ciekawa, że od początku uważałem Cyberpunka za bardzo do-, dobry tytuł, szczerze powiedziawszy uważam go za lepszego, y, R P G niż Wiedźmin, ale problem Cyberpunka był na starcie, że miał falstart. Więc co by było, gdyby C D Projekt Red nie skopał startu na konsolach tej gry? Pewnie byśmy mówili o czterdziestu do czterdziestu pięciu milionach egzemplarzy. Niezależnie jednak od tego jest to wynik naprawdę imponujący, tym bardziej, że obecnie Cyberpunk według raportu jest tym, co utrzymuje czy też przy-, przynosi największe dochody spółce. Gratulacje, nie mogę się doczekać dwójki, ale prawda jest taka, że Wiedźmin czwórka określi nam, czy C D Projekt jest w stanie de facto wydawać gry, które na starcie będą dopracowane, ponieważ trzeba pamiętać, jeżeli jesteście starszymi graczami, że większość Wiedźminów jak wychodziła, poza trójką, miała swoje problemy techniczne.